Sławek, po meczu wielu kibiców mówi, że twoja interwencja z ostatniej akcji meczu może okazać się wartą awansu Jagiellonii do europejskich pucharów, bo tak naprawdę ten punkt dzisiaj daje nam trzecie miejsce przed tym finałem sezonu.
Dziękuję. Oczywiście punkt jest bardzo ważny też w kontekście walki o podium. Oczywiście no nie jesteśmy zadowoleni z tego meczu, bo my jesteśmy mistrzem Polski i wydaje mi się, że w zakresie naszych obowiązków jest wygrywanie takich spotkań. Niestety ta niemoc z tymi drużynami z dołu tabeli cały czas trwa. Wszystko jeszcze jest w naszych rękach. My też czekamy oczywiście na wynik jutrzejszy Pogoni, ale my przede wszystkim musimy patrzeć na siebie. Mamy finał u siebie w Białymstoku przed własną publicznością. To nam na pewno doda skrzydeł. Cóż, wracamy z punktem do Białegostoku. I tyle, walczymy do końca.
Sławek, ten dzisiejszy mecz pokazał, co w futbolu znaczy rok, bo jeszcze rok temu Jagiellonia ścigała się ze Śląskiem o tytuł mistrzowski do ostatniej kolejki. Dzisiaj Jagiellonia w ostatniej kolejce przyjechała jako zespół będący na podium do Śląska, który już był zdegradowany. Sytuacja, która jeszcze rok temu wydawała się być absolutnie abstrakcyjna.
No tak, oczywiście rok, tak jak wspomniałeś, w piłce to jest bardzo dużo. Spotykamy się dokładnie ze Śląskiem całkowicie w innych okolicznościach, jakie pewnie zakładano jeszcze przed sezonem. No, kibicuję, liczę, że Śląsk szybko wróci do Ekstraklasy, bo na pewno tutaj jest ich miejsce. To również to myślę pokazali tym meczem, że mają dobrych zawodników, mają wspaniałe warunki do gry w piłkę, piękny stadion, więc tego im życzę. No i cóż, teraz, tak jak wspomniałem wcześniej, ostatni mecz nam został, gramy u siebie i liczę, że wszyscy będziemy świętować w Białymstoku podium.
Masz jakieś déjà vu z ubiegłego roku? Oczywiście w zeszłym roku stawka była inna, bo to był mistrz Polski. Dzisiaj gramy o ten najniższy stopień podium, gramy także awans do europejskich pucharów, ale ta historia podobnie się układa.
Tak, to prawda. Też w zeszłym roku walka była do końca. Tak naprawdę bramki zadecydowały o tym, czy mecze bezpośrednie o tym, że zdobyliśmy mistrzostwo. Teraz również walka jest do końca. Szkoda, bo myślę, że zasługiwaliśmy i byliśmy w stanie walczyć o coś więcej niż trzecie miejsce w tym sezonie. Oczywiście można powiedzieć, że okoliczności były całkowicie inne. My powinniśmy zakończyć sezon dobre parę miesięcy temu, jeśli chodzi o ilość meczów rozegranych. No ale cóż, fajnie, cieszę się, że pokazaliśmy Że potrafimy no, łączyć też te puchary z ligą. Oczywiście teraz troszeczkę już widać to wyeksploatowanie nasze. Ale cóż, no tak jak jeszcze raz się powtórzę, że liczę na to i jestem przekonany, że uda nam się to podium zachować, bo po takim sezonie absolutnie na to zasługujemy i no, nie damy sobie tak łatwo tego wypuścić z rąk.
No właśnie, zapytam Cię o te nasze wyniki, bo od 16 marca Jagiellonia pokonała tylko Lecha, Legię Raków Częstochowa i Wisłę Kraków w meczu o Superpuchar. Drużyny, z którymi wydawało się być będzie najtrudniej, a tymczasem no, pogubiliśmy punkty z drużynami właśnie Śląsk Wrocław, Lechia Gdańsk, Piast Gliwice, Górnik Zabrze, Zagłębie Lubin. Twoim zdaniem to wynika właśnie z tego już zmęczenia materiału, jak to się mówi, czy jednak z czegoś jeszcze?
Bez wątpienia to też ma decydujący czynnik, bo jednak również zmagamy się od dłuższego czasu z problemami kadrowymi. Praktycznie na każdy mecz nie mamy do dyspozycji wszystkich kluczowych, tak, no, w cudzysłowie kluczowych zawodników. Cały czas gdzieś ktoś wypada, ktoś tam się zmaga z jakimiś urazami, więc to też nam nie pomaga. I oczywiście to zmęczenie, tak jak wspomniałeś, zmęczenie materiału, nasze zmęczenie też fizyczne, psychiczne, to też robi swoje, no ale jednak z tymi drużynami z topu ligi wygrywamy, a z dołu gubimy punkty, więc jakby tutaj nie ma jakiejś takiej reguły, że na tym mecz jesteśmy bardziej zmęczeni, na tym mniej zmęczeni. Po prostu coś jest w głowach, nie wiem, też na pewno jakąś presję też może nas to dodatkowo nakłada, bo jednak jak ileś tam meczów z rzędu z drużynami przegrywasz, którymi teoretycznie powinieneś przegrywać, to też na pewno nakłada taką presję dodatkową. Cóż, no liczę na to, że to się uda zmienić w przyszłym sezonie, bo teraz już zostaje nam ostatni mecz i tyle.
To jeszcze na koniec, Sławek, to był wasz 30. wyjazdowy mecz w tym sezonie. Dla porównania Lech i Raków w tej kolejce zagrają mecz numer 34, ale w całym sezonie. To pokazuje chyba tylko całą tę różnicę, która w mojej ocenie wpłynęła na to, że Jagiellonia nie obroni tytułu mistrzowskiego.
Tak, oczywiście, tak jak powiedziałem wcześniej, to jest, no, jakby nie patrzeć, no oczywiście to może brzmieć jak wymówka, ale no, Każdy, kto grał w piłkę, to tam ma świadomość tego, jak ta ilość meczów przekłada się na naszą dyspozycję. Dodatkowo może bierzemy pod uwagę to, że to jest pierwszy sezon tak naprawdę Jagiellonii w historii i przy tak naprawdę zerowym doświadczeniu, czy to sztabu, czy zawodników, całego zarządu, bo to jest większe wyzwanie niż się może wydawać na pierwszy rzut oka. Dojazdy, niedojazdy, regeneracja. My się uczyliśmy cały czas podczas tego sezonu, więc tym bardziej szacunek, myślę, dla nas wszystkich, że dajemy radę tak cały czas to trzymać. Oczywiście mogło być lepiej, zdaję sobie z tego sprawę, ale cóż, taka jest piłka, walczymy do końca i wierzę i jestem tego pewny, że będzie dobrze.
No to już tak zupełnie na koniec, za tydzień finał sezonu. Przed wami mecz z Pogonią Szczecin. Wiadomo jest jedno, brak przegranej daje wam europejskie puchary i to już jest niezależnie od wszystkiego. Natomiast czy ty czujesz jakąś ekscytację z tym związaną? Czy czujesz, nie wiem, czy już nie możesz się tego meczu doczekać? Bo to troszeczkę jest to, co było w ubiegłym roku w meczu z Wartą, gdzie no cały Białystok żył tym meczem. Wiadomo, tutaj stawka jest troszeczkę mniejsza, ale cały czas bardzo wielka, bo no, medal w historii Jagiellonii to nie jest czymś bardzo częstym i bardzo, i bardzo regularnym.
Oczywiście, że tak. Jest to mecz o wielką stawkę. Bardzo się cieszę, że gramy u siebie, przed własnymi kibicami. Będzie cały stadion, więc oczywiście nie mogę się doczekać tego meczu. No, przyznam, że liczyłem, że uda nam się jednak rozstrzygnąć te podium wcześniej, ale wszystko jest w naszych rękach i to my mamy, myślę, lepsze karty i to my tak naprawdę gramy u siebie, przed własną publicznością, na naszym stadionie, więc po prostu teraz ważna jest regeneracja, odpowiednie nastawienie, odpowiedni trening, powrót do zdrowia zawodników, którzy jeszcze mają szansę na ten ostatni mecz się wykurować i wracamy do Białegostoku i pełna mobilizacja na ten mecz.